Bo ja tutaj jeszcze muszę poprawić, bo chyba przyczasnęłam sobie.
To nie, to trzeba tu chwycić tylko.
Aha, no o właśnie. Tak, o i teraz jest okej.
Dobra.
Bo uczniowie pamiętają, słuchajcie, uczniowie pamiętają rzeczy, których ja nie pamiętam. Chciałam jeszcze nawiązać, panie Piotrze, do Marka Bąka.
Tak.
O tej sytuacji, o której mówił.
Opowiadał tam Paweł Rosak.
Tak, Paweł Rosak, też go pozdrawiam. Komiczna gra słów, a ja tej sytuacji kompletnie nie pamiętam.
Dokładnie.
Czyli uczniowie zwracają uwagę na inne rzeczy, a nauczyciele też pamiętają inne rzeczy, prawda?
Jak się pani nazywa? Imię, nazwisko, zawód.
Nazywam się Ewa Wrana. Jestem dyplomowanym nauczycielem geografii. W szkole w drugim liceum ogólnokształcącym przepracowałam 36 lat. Taki jest mój staż pracy. Pracę rozpoczęłam w 1977 roku, a skończyłam w 2013 roku.
Pochodzi pani z Kędzierzyna?
Nie, ja nie pochodzę z Kędzierzyna. Do Kędzierzyna trafiłam po ukończeniu studiów. Szukałam pracy i znalazłam pracę w drugim liceum ogólnokształcącym.
Jak wyglądała pani podstawówka, szkoła średnia?
Więc ja ukończyłam ośmioklasową szkołę podstawową w Turzy Śląskiej. To była moja rodzinna miejscowość. Później rozpoczęłam czteroletnią naukę w liceum ogólnokształcącym imienia Powstańców Śląskich w Wodzisławiu Śląskim. I później, po zdaniu matury, podjęłam studia na Uniwersytecie Wrocławskim. To były studia geograficzne na Wydziale Nauk Przyrodniczym, kierunek nauczycielski, specjalizacja geografia regionalna.
Czyli planowała pani być nauczycielem?
Tak, to był świadomy wybór.
Chciałam być nauczycielem, chciałam pracować z młodzieżą, no i chyba to było wynikiem moich takich tradycji rodzinnych, bo mój dziadek był nauczycielem, kierownikiem szkoły, uczył przedmiotów ścisłych, grał na skrzypcach i prowadził chór szkolny. A siostra babci i moja mama też pracowały w zawodzie nauczycielskim, czyli no, kontynuacja pewnych tradycji rodzinnych.
Czy drugie LO było Pani pierwszą pracą?
Tak, drugie LO, tutaj podjęłam pracę zaraz po studiach, no i przepracowałam właśnie taki długi okres czasu.
Czy ma Pani jakiś kontakt z absolwentami?
No oczywiście, chociażby dzisiaj miły kontakt z panem Piotrem. Pamiętam klasę pana Piotra, trochę sobie odświeżyłam nazwiska i wiem, że wychowawczynią była pani Ewa Kampa. Ją też uczyłam. Także te kontakty są. No co mogę powiedzieć jeszcze o tych kontaktach? W zasadzie to kiedy przechodziłam na emeryturę, no to stwierdziłam, że 50% nauczycieli grona pedagogicznego to są moi uczniowie. Tutaj może wyróżnię, wymienię dwa nazwiska. Panią Aldonę Kaczmarczyk, była nauczycielem, bo już nie żyje, była nauczycielem matematyki i była dyrektorem. I chcę wymienić wicedyrektor Korynę Warzechę, bo te relacje z uwagi na funkcje, jakie pełniły między nami, też przybrały inną formę, inną jakość, prawda? No. Także to były ciekawe doświadczenia. Niektóre kontakty były takie niespodziewane. Jak doszło do takiego ciekawego spotkania z moim pierwszym olimpijczykiem. Był to Michał Augustyniak. Spotkałam się z nim po iluś tam latach. On był finalistą Olimpiady Geograficznej, wybrał studia geograficzne, no i został pracownikiem naukowym na Uniwersytecie Śląskim i tam pracował w zakładzie dydaktyki i metodyki nauczania geografii. No i okazało się, że kiedyś pojechałam z uczniami na okręgowy etap Olimpiady Geograficznej, no i tam spotkałam się z tym moim pierwszym olimpijczykiem. On wtedy reprezentował Komitet Główny Olimpiady Geograficznej Przyjechał jako obserwator, no, nadzorował prawidłowy przebieg tej olimpiady. Było to bardzo miłe spotkanie, także to było takie niesamowite zaskoczenie. Dalej, jako takie przykładowe kontakty mogę podać, to są kontakty z uczniami, z absolwentami, którzy studiowali geografię i też trafili do zawodu nauczycielskiego. Jako przykład mogę podać nauczyciela geografii w pierwszym LO, to jest Kasia Dejneko-Garecka, z którą utrzymuję do dzisiaj kontakt, bardzo miły kontakt. Dalej, po geografii parę lat uczyła w naszym ogólniaku Agnieszka Radwańska-Kamińska. No, dalej, przykładem innych takich kontaktów też związanych z pracą nauczycielską jest Zosia Haliniak, która pracuje w pierwszym LO, ale łączyły nas kontakty czerwonokrzyskie, bo ona była opiekunem szkolnego koła PCK i ja byłam opiekunem szkolnego koła PCK, więc myśmy się spotykały właśnie na różnych imprezach czerwonokrzyskich. Rywalizowałyśmy, znaczy nasi uczniowie rywalizowali ze sobą w akcji Gorączka Złota na przykład, ale były to ciekawe kontakty i jeszcze żeśmy się spotykały w ramach pracy takiej społecznej w oddziale rejonowym Polskiego Czerwonego Krzyża. No, także te kontakty były różne. Były różne, związane z wykonywaną pracą, no albo miały taki jakiś charakter też towarzyski.
Jak wyglądała nauka czy nauczanie przed właśnie tym procesem modernizacji?
Jak przyszłam do liceum, no miałam do dyspozycji, były mapy, no oczywiście one już były bardzo wyeksploatowane, były atlasy też z autografami uczniów, które tam były pozostawione z różnymi dopiskami. Miałam tablicę i pamiętam, że jak chciałam jakoś urozmaicić tą lekcję, to sprowadzałam przez sekretariat aparat filmowy z filmami szpulowymi, więc ja musiałam się nauczyć zakładać. No, Szło mi to opornie, ale zawsze uczniowie pomagali. I takie możliwości. Potem miałam już telewizor, potem miałam kasety. Nakład mojej pracy wtedy był o wiele większy. Więcej czasu musiałam poświęcić, żeby taką lekcję przygotować w sposób ciekawy, żeby jakoś zainteresować uczniów. Także, no a potem modernizowaliśmy pracownię geograficzną, nowe szafy, wymieniliśmy praktycznie mapy ścienne. Pracownia była wyposażona w nowe okazy skał, minerałów, globusy, o, także.
To był tutaj jeden temat o globusach.
Tak?
Jeden nasz gość, że wzywała pani do mapy albo do globusa i że do globusa było gorzej, <laughs> bo jak trzeba było pokazać któreś tam państwo, <laughs> to...
A, no bo tutaj z kolei, no jako przestrzenna, no a z globusami, no to z kolei te treści takie astronomiczne, określanie współrzędnych, o, różnica czasu, nie, no to tak to wyglądało.
To. No. Tak jest, tak jest.
Ale ja muszę powiedzieć jeszcze, że ja oprócz geografii, to ja przez rok uczyłam astronomię.
Mhm.
Naprawdę?
Tak, bo jak przyszłam do pracy, no to zostałam zapoznana z przydziałem obowiązków jako ten początkujący nauczyciel. No i poinformowano mnie, że owszem, będę miała godziny geografii, ale otrzymałam godziny astronomii. W klasach ogólnych to była jedna godzina, no i dostałam rozszerzony program astronomii w klasach matematyczno-fizycznych. Do tej pory program astronomii był realizowany w ramach fizyki, a to był taki jakiś rok, że została astronomia wydzielona i uczniowie mogli nawet tą astronomię na maturze zdawać jako przedmiot jednoroczny, prawda? No i muszę powiedzieć, no to dostałam tą astronomię, że w klasach matematyczno-fizycznych to było dla mnie wielkie wyzwanie, dlatego że ja miałam na pierwszym roku astronomię przez jeden semestr, ale to były wykłady, kilka ćwiczeń i po pierwszym semestrze kończyło się to egzaminem, ale ja nie miałam żadnego przygotowania metodycznego, ja nie prowadziłam lekcji z astronomii, więc dla mnie to było niesamowite wyzwanie, szczególnie w klasach matematyczno-fizycznych, gdzie był to program rozszerzony, gdzie ja musiałam nawet pewne treści z fizyką korelować. No ale No było to ciekawe doświadczenie. Często spoglądałam w niebo gwiaździste. No i po roku już później nie uczyłam astronomii, bo przejęli ją fizycy.
Co pani najbardziej lubiła w swojej pracy, a czego nienawidziła?
Pracy. Może zacznę od tego, czego nie lubiłam, to znaczy ja nie lubiłam tej papierkowej dokumentacji, szczególnie jeśli trzeba było tam pisać sprawozdania, opisywać swoje działania podejmowane. To było takie bardzo pracochłonne, tego nie lubiłam. Oprócz lekcji geografii, dużą wartość dla mnie miały zajęcia pozalekcyjne. W tych działaniach pozalekcyjnych takimi filarami tej mojej działalności było przygotowywanie uczniów do olimpiady geograficznej. Czyli ta olimpiada geograficzna to była wartość. Dalej, to była praca właśnie czerwonokrzyska związana z tym, że byłam opiekunem szkolnego koła PCK. I tutaj no, bardzo się cieszyłam, że uczniowie chcieli współpracować, bo musieli się wykazać czasami tym, że chodzili na kwesty uliczne, kwestowali w marketach, a to było wszystko kosztem ich czasu wolnego. Więc część uczniów poświęcała swój czas i angażowała się do takiego wolontariatu, jeśli chodziło o pozyskiwanie środków finansowych. Dalej, w ramach szkolnego koła PCK był taką akcją, w którą włączała się cała społeczność uczniowska, była tak zwana gorączka złota. Zbieraliśmy takie grosiki, złote monety. No i te kwoty później oddział rejonowy PCK wykorzystał do organizowania wypoczynku letniego dla dzieci z biedniejszych rodzin. No i to była taka rywalizacja między szkołami i która szkoła zebrała więcej grosików, to otrzymywała wyróżnienie, puchar prezydenta miasta Kędzierzyna. I tych pucharów tam w gablotach w szkole jest dosyć dużo. No, wyróżnialiśmy się w tej akcji, no także fajnie, że uczniowie chcieli, a pomysły mieli różne, jeśli chodzi, bo nie tylko grosiki przynosili, ale czasami dziewczyny tam piekły ciasto. No i też były jakieś środki, które przekazywaliśmy w ramach tej gorączki złota. Dalej, no takim ciekawą też formą było udział naszych uczniów już pełnoletnich w akcji Młoda Krew ratuje życie. W szkole oddawali krew, no i wspomagali Czerwony Krzyż Oddawaną krwią, która wiadomo jest ciągle potrzebna. Także i jeszcze jedna, jeśli chodzi o działalność czerwonokrzyską, chcę tutaj wspomnieć o drużynach ratowniczych. Nasza młodzież tworzyła drużyny ratownicze, które brały udział w mistrzostwach pierwszej pomocy Polskiego Czerwonego Krzyża. No i tutaj rok 2006 był takim rokiem przełomowym, bo po raz pierwszy drużyna ratownicza dostała się do zawodów centralnych i zajęliśmy w Łomży wtedy trzecie miejsce. Potem były kolejne etapy centralne. Mieliśmy siódme miejsce w Poznaniu, potem mieliśmy drugie miejsce w Polsce, to były wtedy zawody centralne, które odbywały się w Opolu i no, byliśmy drugą najlepszą drużyną w kraju. No i ostatnia drużyna, którą ja prowadziłam przed odejściem na emeryturę, to zajęła ta drużyna trzecie miejsce w Polsce w Płocku. I tutaj muszę też powiedzieć, że pani dyrektor Kuźbida bardzo, jak drużyna zaczęły wyjeżdżać na te zawody centralne, no to postanowiła, że drużyna musi być pięknie ubrana w jednolite mundury. Zakupiła profesjonalne apteczki z pełnym wyposażeniem. To było dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, bo tu tym bardziej no, taka tworzyła się relacja między mną a uczniami, którzy w tej drużynie no, przygotowywali się do zawodów. Przedostatnim filarem takiej działalności pozalekcyjnej była taka ścieżka międzyprzedmiotowa o nazwie Podróże po świecie. To była ścieżka, którą realizowałam z koleżanką, nauczycielem biologii, z Renią Dworaczyk. Reniu, pozdrawiam Cię. Uczniowie za pomocą plakatów pokazywali jakieś walory, cechy charakterystyczne kontynentu. Wszystko było punktowane. Potem był test, potem były zawody już ustne. No i młodzież, która się interesowała, mogła zaprezentować swoją wiedzę geograficzną, wiedzę z biologii, bo tam też były pytania dotyczące osobliwości świata roślinnego, zwierzęcego, poszczególnych kontynentów. I w ramach tej ścieżki żeśmy również zapraszali podróżników z prelekcjami do szkoły.
Zaprosiliśmy Marcina Sitka, on był absolwentem Akademii Morskiej w Gdyni, był podróżnikiem, on zwiedził wszystkie kontynenty, a do nas przyjechał z piękną, dwa razy był, ale była bardzo ciekawa prelekcja o Andach Patagońskich, o Ameryce Południowej. Kolejnym takim podróżnikiem, którego żeśmy zaprosili, był też absolwent naszej szkoły, pan Janusz Mendyk, który zorganizował wyprawę rowerową w Himalaje i to była ta trasa wokół Annapurny. Więc takie formy żeśmy realizowali. I jeszcze w ramach tej ścieżki wyjeżdżaliśmy z uczniami do Raciborza na Raciborski Festiwal Podróżniczy pod nazwą Wiatraki w ciągu 3 dni, ale dla młodzieży, dla szkół był przygotowany tak zwany w czwartki blok szkolny i nasza młodzież zawsze wyjeżdżała, no i brała udział we wszystkich prelekcjach. Były to ciekawe spotkania z podróżnikami.
Wycieczki klasowe. Jak to wyglądało od strony nauczyciela? Czy był to horror? I jak to wyglądało za pani czasów, jak pani była jeszcze uczennicą?
To znaczy, jak ja byłam uczennicą, chodziłam do ogólniaka, to w mojej szkole nie mieliśmy tak dobrze. Ja miałam tylko jedną wycieczkę klasową w Beskid Sądecki. To była czterodniowa wycieczka, jedna za cały okres nauki i mieliśmy jedno zimowisko, które było zorganizowane w Ustroniu. Natomiast tutaj w Ogólniaku naprawdę młodzież dużo jeździła. I jak ja przyszłam, i ja lubiłam wycieczki, jeździć na wycieczki i tutaj pamiętam, że z klasą to czasami wyjeżdżaliśmy na wycieczki jesienne. To była taka może dwudniowa, krótsza wycieczka, a druga wycieczka to była pod koniec roku szkolnego. To były wycieczki organizowane w Sudety, głównie Karkonosze, Kotlina Jeleniogórska, Kotlina Kłodzka z górami stołowymi, Góry Bialskie, Góry Złote, Beskid Śląski, Beskid Żywiecki, szczególnie mieliśmy taką fajną bazę w Szczyrku, Beskid Nowosądecki, Beskid Wyspowy. Raz tylko w Tatrach byłam, bo też nie chciałam jeździć z młodzieżą w Tatry, bo uważałam, że Młodzież będzie chciała wejść na szlaki w Tatry tak zwane wysokie, a to już się wiązało z większą odpowiedzialnością. Ale jeszcze muszę wspomnieć, że jak rozpoczynałam pracę, to oprócz tych wycieczek takich klasowych były inne możliwości, bo w szkole funkcjonowało koło PTTK, prowadzone przez nauczyciela panią Annę Pilarską i wiem, że, pozdrawiam Cię, Aniu, i wiem, że w maju były zawsze organizowane rajdy PTTK-owskie i tutaj już brała udział młodzież z różnych klas. I też to były fajne takie wypady. Potem jeszcze pojawiły się, ale to troszeczkę później, wycieczki zagraniczne, ale ja już ich nie organizowałam, tylko je organizowała pani Zofia Harasim, nauczycielka wychowania fizycznego. Pozdrawiam Cię, Zosiu. No i to też były takie nowe doświadczenia. No i to ja tam pełniłam funkcję opiekuna i to zaliczaliśmy wybrzeże, zaliczyliśmy wybrzeże Hiszpanii, Rivierę Francuską, Grecję, no a najciekawsza wycieczka, i to naprawdę i uczniowie wspominają, i my, opiekunowie, to była wycieczka na Sycylię. Przejechaliśmy autobusem przez cały Półwysep Apeniński. No i to było, pamiętam, w marcu. Promem dostaliśmy się na Sycylię. Tam mieliśmy stałą bazę, to jeszcze było przed sezonem. Plaża pusta, takie temperatury, żeśmy się kąpali w morzu. No i tam żeśmy zwiedzali Sycylię, Katanię z Etną, ale żeśmy nie mogli podejść, bo akurat Etna uaktywniła swoją erupcję.
Mm.
Także to był bardzo udana wycieczka zagraniczna. No a po drodze że zwiedziliśmy Pompeję, Rzym.
Czy był jakiś taki nauczyciel lub wykładowca, który no, był kosą, ale teraz pani docenia?
No ja byłam kosą. Ja byłam kosą.
Pani była?
No oczywiście, no to muszę wam powiedzieć właśnie, że mam taką pamiątkę fajną, bo W moim domu mam półkę ze statuetkami, a dorobiłam się ich aż 15. Zrobiłam zdjęcie, panie Piotrze, ja to mogę potem...
Bardzo chętnie, tak jakieś to.
Mam 15 z takich statuetek i teraz chyba też jest coś takiego. To były statuetki wręczane w wyniku tam głosowania, prawda? Uczniowie głosowali, były wręczane z okazji Dnia Nauczyciela, to było święto Komisji Edukacji i to właśnie wprowadziła pani Kasia Arciszewska, statuetka Belfry w różnych kategoriach. No i ja się załapałam na kategorię kosa i mam najwięcej tych statuetek. Oprócz tego mam statuetki w kategorii powiedzenie roku, kategoria punktualność, kategoria stalowe nerwy. Mają dla mnie wartość. Dlaczego? Bo otrzymałam je, nadali te statuetki, te wyróżnienia otrzymałam od uczniów, więc
Czy była jakaś taka sytuacja, z której pani się teraz po latach śmieje, ale kiedy była, kiedy się działo, nie było to dla pani zbyt zabawne?
O tak, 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 była taka sytuacja, bo słuchajcie, było wiele sytuacji, gdzie uczniowie no, testowali młodego nauczyciela i oni sprawdzali granice, do której mogą oni posunąć się, prawda? Więc to jest naturalne. Pierwsza, może najpierw powiem o takiej komicznej sytuacji, która, a później odpowiem na to zasadnicze pytanie. Pamiętam lekcja geografii, to był pierwszy rok mojej pracy w trzeciej klasie, do tej klasy chodził. Nie wiem, czy ty, Jagoda, będziesz, ale pan Piotr tak. Mirosław Mazur, on był nauczycielem matematyki. I on chodził do tej klasy trzeciej, to była klasa matematyczno-fizyczna. No i pamiętam, ja realizowałam program geografii Polski. No i to była lekcja, gdzie musiałam wystawić oceny. No ja ich informowałam, słuchajcie, wystawiam ci, co mają pewne oceny, no to wystawia, ci, co tam trzeba, no to dopytam z orientacji na mapie fizycznej Polski. No i co się okazało? Wychodząc, bo uczniowie nie mogli zostawać z uwagi tam na regulamin w pracowni, więc ja wyszłam, zamknęłam pracownię, oni stali pod pracownią.
Jest dzwonek, przychodzę, chcę otworzyć pracownię, no i nie mogę. Myślę, ojej, chyba pomyliłam klucze, ale patrzę, no ósemka. Ja mówię, ach, to pójdę po zapasowy klucz do pana woźnego. Pan woźny przychodzi, nie można otworzyć. No musi pani przejść do innej sali. No przyjęłam to do wiadomości, przeszliśmy. Wiadomo, że to była lekcja już bez map, no bo jak? No i zaczęłam wystawiać te oceny, ale pytania nie było. Za chwilę pan woźny przychodzi, otwiera drzwi i pokazuje, co znalazł w zamku. Co znalazł? Szpilkę. Włożyli po prostu szpilkę do zamku. I wiadomo, że pytanie zostało przesunięte. No to była taka sytuacja, ja mówię, gdzie uczniowie próbowali. Ja chciałam serdecznie pozdrowić z okazji zbliżającego się jubileuszu 70-lecia liceum. Pozdrowić wszystkich absolwentów, z którymi miałam kontakt. Chciałam pozdrowić wszystkich nauczycieli, z którymi współpracowałam, a obecnym uczniom tej szkoły i kadrze nauczycielskiej życzę dalszych sukcesów, no i powodzenia.
A ja chciałem tylko dodać, że jako kapituła projektu Rekin nadaliśmy pani tytuł absolwenta honoris causa.
Dziękuję, dziękuję. No to miła informacja. No i to są te takie miłe akcenty związane z pracą nauczyciela.
Tak jest.